Siema, z tej strony Xao, witam was w kolejnym odcinku z Legacy. W dzisiejszym odcinku musimy się skupić przede wszystkim na tym, żeby Ania nie załamała się po stracie męża. Ostatni odcinek był bardzo dla mnie smutny, <laughs> ale no co, no nie będziemy się przecież ciągle smucić, no Ania, właśnie psujesz moje plany. Ech. Ale w ogóle oni się cieszą, tak? O, już ja tak się nie cieszę. Już sobie przypomniał, że trzeba płakać. Aj, biedoki, biedoki. Trzeba pogarnąć w ogóle chatę. Już nie jest tak tragicznie, jak było ostatnio. No i co, no musimy się skupić przede wszystkim też na tym, żeby dziecioki dobrze tutaj dorastały. Chodź Mateusz, naucz młodego czytać. Gdzie jest młody? Biegnij tu. Nie płaczesz czy coś. Oj, nie płacz. Chodź tutaj. Jak mu się ręka wygła. Co to jest? Naucz Tadeuszowi tutaj pomagać. Znaczy, ucz Tadeuszowi pomagać. Bardzo po polsku. No ja rozumiem, żałoba, te sprawy, ale młody, chodź tu. No ja się tak nie cieszyłam w jego wieku, jak byłam. No ale dobra, uczy się lekcji, jest spoko. A, i chyba się już nauczył czytać, tylko ja nie ogarniam. Czemu się nie nauczył czytać? Nie mam zielonego pojęcia czemu. Co tam się dzieje? Nie no, wy się naprawdę nie przejmujecie śmiercią, no, waszego teścia. Ale moglibyście chociaż udawać. W takim razie się weźmiesz za czyszczenie rzeczy. Ktoś to musi robić. Ania, ty cóż, no sobie skorzystaj. Oj, Ania. Nie, nie płacz. Już nie płacz. Nie. Trzeba żyć po prostu dalej. Kto to namalował? Nie wiadomo. Aha, ty to i tak masz swoją robotę. Co tam dzieciak? Dzieciak nic nie umie oczywiście. Trzeba będzie go nauczyć czegokolwiek. Natalia, bo w sumie ty się dobrze czujesz, to weź może dziecioka ucz. A może pęcherz? O, w końcu może pęcherz się uda na czas załatwić. No.
Ah,
I cyk.
Nataka lenesco.
No, się nauczył, w końcu się nauczył czegoś. Jest zarąbiście. Mateusz w sumie by się mógł skupić, no ty tutaj ten, masz teraz to hobby swoje, właśnie ze sportem. Młodego byś mógł tym zarazić, ale młody nic nie może korzystać z żadnej z tych rzeczy. To może sobie rzucaj do kosza czy coś. O, mógłbyś z tatą w sumie rzucać do kosza. To weź tam, przyłącz się do młodego. Zaszczep w nim te chęci, ale co on tam miał? Bo on miał jakieś tam hobby chyba. Gry. No dobra, gry to może być w sumie gry, tylko czy on ma kompa u siebie w pokoju? Nie ma. Chyba trzeba będzie mu kompa załatwić. I tak tutaj nie odrabia lekcji, więc w sumie można mu kupić ten komputer. Nie, może taki? Nie. Taki. Taki wypasiony komputer. Widać, że gamingowy. Tak, ten będzie odpowiedni, zdecydowanie. Nikt nie chce jeść twojej sałatki. Smutne. Ale Natalia, jesteś głodna, mogłabyś zjeść. Robisz przykrość po prostu jej. Co z dzieciakiem? Co z dzieciakiem małym? Głód, pęcherz, bla bla. Łojeny, stanie się za jeden dzień dzieckiem. A twój mąż w ogóle nauczył coś tego dzieciaka, czy nie? Wszystko, dobra, dobra. Magnus, chodź.
Ucz mówić. Idź, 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 idź. Czas w końcu na ciebie. Bądź ojcem, tak? Dobrze, że dzieciak nie ma jego nosa, nie? Spójrzcie na tą kichawę. A nie, ty malujesz te obrazy. Czyli coś ci wyrzuciłam twojego. A ty w ogóle masz kreatywność? Ty nie masz w ogóle kreatywności, kobito. Dobra, dzieciok. To sobie skorzystaj. W ogóle czemu nie idziecie tym przejściem? Przecież to jest bliżej, dookoła domu jest dalej. Ech, dobra, to nie pograsz sobie dzisiaj już. Marcelina, zostaw to. Korzystaj, weź prysznic i odpręż się w łóżeczku. W sumie twój mąż mógłby zrobić to samo. Ech, jak zawsze te miskliki po prostu. No idzie ta Marcelina? Powoli idzie. Spokojnie, to nie będzie następne dziecko. I co, i on już nauczył go? Nauczył go, wow! Szok! Szok, niedowierzanie. Sobie coś zjedz w ogóle, chłopie. No a ty, Natalia, tak będziesz teraz stać tam, jak zjawa jakaś z The Ring czy coś. No i spać i tyle. Nie pamiętam, o której godzinie po was jedzie coś, ale 18, 11, dzisiaj tak nie. 20. A, bo sobota dzisiaj jest. Nikt tego dzieciaka nie wsadził do kojca, serio? To ty go wsadź i idź spać. Tak sobie myślę, jakby ich tak na te wakacje w końcu wysłać. A, wyjechać na wakacje. Ty nie masz jakichś konkretnych na liście, ona w ogóle nie ma. Kasy macie jak lodu, za dużo tej kasy jest, naprawdę. Jeszcze dostaliśmy za śmierć Jarosława hajs, więc już w ogóle przegięcie. No, pojedziemy sobie na te wakacje. A Ania do roboty idzie. Ty w ogóle musisz do tej pracy iść? Nie musisz iść, to nie pójdziesz. Masz urlop, masz 9 dni urlopu. Nie ma sensu iść. Dostaniesz hajs za darmo. Tak, siedź w tym stroju. Cudo. To jest cudo. W ogóle z tym pragnieniem życiowym, no to wiadomo jest, że to jest zbugowane. Prawdopodobnie chodziło o to, że niektórzy nie mieli przy łuku tych ślubów. Lub może chodzić o to, że jedna z naszych córek no, miała związek partnerski, a nie ślub. I dlatego się stało, jak się stało. No trudno, ja ogólnie i tak, jak widzicie, no mam to gdzieś, bo i tak ma platynową do końca życia, to nic nie zmienia. Dobra, to co? No to te wakacje może by rzeczywiście zrobić. Dawaj, wykup wakacje. On nie ma konkretnego miejsca, ten akurat chce do Takemizu, ale z drugiej strony, kurde... A, bo dzieciaka trzeba postarzyć, bo ja chyba nie mam tego moda, żeby dzieci mogły jeździć na wakacje. To momento. To muszę dziecioka postarzyć i dopiero wtedy możemy jechać na wakacje. Co ona tam narysowała? O matko. Weź to sprzedaj. 4 simolony, wow, bogactwo. Wstawajcie wszyscy i chodźcie tutaj. Serio? O takich rzeczach myślisz, niosąc dzieciaka? Oj. Wygłąby. Uwielbiam ich. Naprawdę uwielbiam tych simów. To jest moja ulubiona rodzina kiedykolwiek. A jemu jak zawsze się ręka wygina.
Sul sul.
Sul-sul? No. Nic, nic. O, no właśnie. Bo już myślałam. Co fajnie, że Mateusz go przyniósł. <laughs> Po prostu jego miałam pod ręką. No, 100 lat, 100 lat.
Co my tu mamy? Mamy dziecioka. Ło. Kurczę, ale z buźki to normalnie widać, że po Ani, nie? Te takie pućki w ogóle wszystko. Te policzki. Kurde. Ale chyba oczy ma po tacie. No ty, Marcelina, co to było w ogóle? Co ty masz z nim dwa pioruny? Co, z nim masz też dwa? Bo ona rudych lubi. Ale nie, tu nie ma rudych. Ale kurde, tu sami rudzi są, patrzcie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Mateusz ci się nie podoba? Czemu taka jesteś? A ja w sumie on też nie jest zainteresowany w 100% nią. No i on w sumie swoją żoną też nie. Nie, nic nie, żadnych patologii tutaj. Nie w tym pokoleniu, jak już. Dobra, jedźmy na te wakacje. Wiecie co, ja pojechałabym do Takemizu, ale wiem, że tam nie będzie nic do roboty dla dzieci. I myślę, żeby wiecie, na wakacje, ja jestem z gór, więc raczej nad morze, tak? Jak wakacje to nad morze. Fajnie by było, ale no kurde, nie chcę. Moment, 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 bo tutaj są simowie, którzy nie mieszkają tu. Na dwie noce, od teraz. Dobra, na wyspę Twiki, nie wiem jak to się czyta. I domki może nie. A tak w ogóle, sekundę. Czy nas stać na jakiś dom letniskowy tani? Pałac kamienny 59, schronisko kamienne 19. No sporo kasy to nas będzie kosztować, ale z drugiej strony mamy za dużo kasy. Takiej normalnej. Więc jakby kupić parcelę, to wydamy kasę i fajnie będzie. Bo ja nie lubię w hotelu siedzieć, bo tam jest pełno tych simów i to mnie wkurza. Ale trzeba będzie to wyposażyć. Dobra, to i tak nas nie stać. Znaczy, stać, tylko Mateusz, serio, napraw to. Jedźmy na te wakacje. Dobra, nie wzięłam najdroższego hotelu, ale wzięłam taki, no, ciekawy. Okej, jedźmy. Ja, super będzie fotka. Mateusz, co ty robisz z tym pakunkiem? Co ty wyprawiasz? Ja wiem, że jesteś silny, ale przesada to była już. No, pakujcie się tam. Ania, ty też. Nie wiem, czy chcesz z tej strony usiąść, czy jednak z tej. No. No, zdecydowała się jednak, jedziemy. Okej, jesteśmy na miejscu, przyjeżdżamy. Wybieramy, gdzie będziemy mieszkać i lecimy na plażę. Takie miejsce wybrałam. Tutaj wam mogę pokazać. Jest pięknie, jest cudownie, ta woda mi się bardzo podoba. I po prostu wow, będzie mega. <laughs> Więc tak, musimy wybrać pokoje. Tu mamy taką dużą sypialnię. Ani nie chcę dawać pokoju, wiecie, takiego, do takiego, żeby na dwie osoby był, bo jednak byłoby jej przykro. Myślę, że tak, tutaj damy chłopaków do tego pokoju z dwoma łóżkami. Tutaj damy może Mateusza. Tu jest pokój na trzy osoby, ale bym nie chciała tutaj ich lokować. Tutaj dla Natalii. I tu może dla Ani taka jedyneczka. Może ta jedyneczka dla Ani. Oczywiście oni tak będą sobie chodzić, gdzie im się będzie podobać. Co z tego, że ja im wybiorę te pokoje. A ciebie muszę zmienić, bo zapomniałam. No i siemaneczko.
Piękne wnętrze. To się liczy. No, oczy ma po tacie, kurde. Nie lubię tych oczu, bo to są oczy Kasi Langera. Co, może na Legolasa go zrobię. Ja moim zdaniem są całkiem spoko. Takie, no takie okujonka jakby. Swoją drogą, bo ja tak nie patrzyłam, co on tutaj ma w tych zainteresowaniach, w tym wszystkim. Kurde, fitness, no nie! Znowu fitness! No dobra, niech będzie fitness. A jakie masz właśnie zainteresowania? Sport? Szkoła? Pewnie patrzyłam, patrzyłam na to, nie, nieważne. Podróże na pół, zwierzęta bardzo. Może kiedyś zwierzaka mu nawet damy jakiegoś, ale to na pewno nie teraz. Dobra, wchodźcie tutaj, przeżyjcie tę wspaniałą przygodę. No to wchodź ta do tej wody. Potem pójdziemy na to molo obok, co jest. Ciekawe, jakie stroje kąpielowe mają, bo chyba im nigdy nie wybierałam strojów. Chyba Ani jedynie, jak była dorosła i to wszystko. Świetny, różowy strój dla Tadeusza. No, Mateusz ma fajny. W ogóle Mateusz, kurde, jaki ciacho, no. Takie mięśnie żeś sobie wyrobił? Kiedy? No ale widzisz, twoja żona stwierdziła, że jednak rudy lepszy. No, on już w swoim żywiole, on się cieszy, on po prostu uwielbia pływać. Ło, ona ma fajny strój. W ogóle czemu oni ciągle łażą razem ze sobą? No i co? Natalia, nie patrz się tak na mnie, jakbyś mówiła seriously, tylko po prostu jak nie można wykonać żadnego działania. No tu chodź, no. O, Ania ma taki strój. Ona też ma całkiem fajny. No i se popływa. <laughs> Nie wiem, co to było. Pływajcie sobie, cieszcie się życiem na plaży. Dobra, bo powinniście się opalać i w ogóle. Coś można robić w tej wodzie? Nie, nie bardzo. Można po prostu pływać i to wszystko. Czyli to takie średnie. Dobra, Mateusz też się poopalaj. Martyna by też się opalała. Dzieciaki niech sobie szukają muszelek. Ania, ty może sobie poglądaj fale. No, właśnie. Właśnie tak. Ani to w ogóle trzeba było ten strój zmienić. No, nie powiem, że nie. O, teraz ona ma taki strój, o wiele lepszy. Też się poopalaj. No, fajnie, fajnie. Co chłopaki robią? No i dobra, bawcie się piłeczką. Bardzo ładnie. Może tobie też bym w sumie ten strój zmieniła. O, teraz będzie miał taki strój. No, zameczki z piasku, tak. Bawcie się razem. No, ona tutaj widzę, że się po prostu rozsiadła już. Ciekawe, kto się zjara na skwarkę. W sumie też byś się mogła popalać. Sprawdzę cię. O! No, oni ładnie się opalili. Ten już nie jest taki blady, jak był. No, Ania nic. Jej nie chwyciło. No kurde, odczep się od niej. Ty ją tu weź pocałuj. Zainteresuj się swoją żoną. Lona chce szukać muszelek, może coś znajdzie. A ty co tutaj masz? Uczyć się miejscowego gestu powitalnego, nauczyć się tańca hula. O nie, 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 nie. Niczego takiego się nie uczymy. Ja nauczyć się nowej techniki masażu, no to akurat by mogło być. Chcę zrobić zdjęcie. No w sumie zrób. Nawet już nie wiem, co zrobię. <laughs> O, tutaj pięknie jak Natalia leży. Świetne zdjęcie do albumu będzie. No jakieś normalne też zdjęcia zrób. Coś znalazłaś? Kolorowe szkło. Fajnie. To co, gdzieś idziemy, nie? No to molo mieliśmy. Idź na parcelę, parcela publiczna. Wszyscy idą. Molo. Ach, jak miło nareszcie trochę odpocząć. No, fajne wyznanie.
Nie powiem. On jeszcze chce jakieś kupić biżuterię. I w ogóle, aha, bo to jest to zbugowane. Patrzcie na to, to jest zbugowane. I dobrze, że mam inseminatora, to mogę tego użyć, bo tak bym nie mogła. A no to jak chcesz kupić tą biżuterię, to kup. Jakieś kolczyki może, czy coś. To by się akurat nam przydało. O, tu mam jeszcze jakąś biżuterię z modów. To tak jakbyście pytali, dlaczego u mnie gra działa jak gówno, no to właśnie dlatego. <laughs> Najgorsze jest to, że na przykład mam tutaj pierścionki i ich nie mogę zobaczyć, co tam jest tak naprawdę na tym pierścionku. To mnie tak denerwuje. Dobra, coś tam kupiłam, zresztą zobaczycie. A poza tym, no to pamiąteczki, nie pamiąteczki trzeba kupić. To nie chcesz pamiątki? Nikt nie chce pamiątek? No to chodź, Ania, ty kup. Jak zawsze ja muszę jedną taką, jedną taką. Ja nie lubię wybierać. Jak mam dwie, no to muszę zawsze mieć jedną i drugą. Ale ładne włosy mają. Jakaś podmianka. Ale kurczę, bardzo ładne. Bardzo mi się podobają. No znaczy... Szkoda, że te mordki takie brzydkie. O, ładne włosy, a mordki brzydkie. Jakby ktoś nas tutaj chyba podrabia. To tak chamsko. Co, wy już musicie się nażryć, tak? Czy ja wam pozwoliłam coś kupować? O, pomógłbyś mu. No, kontynuuj, kontynuuj z tatą. No, tak to powinno wyglądać. No. Co, idziemy na to molo? Znaczy, to jest to molo. To nie na molo, tylko na ten wrak taki. Gdzie ten wrak jest? Chyba na tamtej plaży gdzieś. Tam jest jakiś wrak. To jest aktywny wypoczynek. To nie jest po prostu leżenie i obijanie się. Chodź. Zobaczysz, jak to jest fajnie. W ogóle wszyscy zobaczycie. No chodźcie razem. W ogóle on w tej piżamie. Ojeny. Widzicie, bez inseminatora to się nie da po prostu. No nie da się i już. Fajnie jest, nie? Bardzo fajnie jest. Mi się też to podoba. No. Szkoda, że nie można skoczyć. Przecież, no kurde, mógłby. To się prosi o taki skok. No, Ania już na samą górę wlazła. No, zwiedzajcie, zwiedzajcie. No, tu Natalia pięknie, o. Może się wyżyć. Co, macie już dosyć? Chcecie już do domu iść? No dobrze, to idziemy do domu. Widzicie, chcesz coś zrobić, zwiedzić z simami i w ogóle, żeby było fajnie, przyjemnie. Co? Co w zamian dostajesz? No właśnie, właśnie to. Już skorzystane? Możemy iść? Dziękuję. Teraz muszę ich upilnować, żeby każdy poszedł do swojego łóżka spać. Jak mówiłam, tutaj Marcelina z Mateuszem sobie będą spać. Tutaj chłopaki, tutaj Natalia z Magnusem i Ania tutaj. Ani oczywiście się nie chce spać, bo jakby inaczej. W sumie jak tobie się nie chce, to nie idź spać, to sobie po prostu się odpręż i oglądaj sobie telewizję. O, niech oni sobie celebrują, w ogóle <laughs> na pewno im to duże okno tam nie przeszkadza. Nikt ich na pewno nie widzi. No Natalia też się połóż. Czemu nie możesz? Widzę, że w ich związku to jest gorzej niż było, nie? No, teraz zresetowałam je, to działa, ale... Ech, to się człowiek musi namęczyć czasami. Nie oglądaj telewizji, tylko się żoną zajmij. No to ja nie miałeś sobie oglądać telewizję właśnie.
Woli czytać książkę, a jednak nie woli. Możesz sobie w sumie coś zjeść. Sałatka jarzynowa, hamburgery, homar, kotlety wieprzowe sobie weź. Jak ona ma tutaj to zjeść? Jak to jest stolik, ale... Aha, tutaj. Dobra. Nie było tematu. No, idź sobie zjedz. A zjesz to potem sobie pójść spać. Dzieciaki nic nie robią. Grzecznie sobie śpią. I to mi się podoba. A nie, Mateusz jednak wstał. No i mogę tak sobie mówić, a simowie i tak swoje robią. Idę sobie zjeść z hamburgera. O. Ale wydajemy ten hajs, masakra. Jak zjesz, to sobie weź prysznic i możesz iść sobie szukać muszelek na plaży. Powiedzmy, że on nie może zasnąć po prostu. Rano wszyscy się głodni obudzą, to trzeba będzie zamówić dla wszystkich jakieś jedzenie. O, naleśniki. Ciekawe, jak to przyniesie ten zipek. No niesie. W ogóle fajnie, że recepcjonista z hotelu niesie jedzenie dla simów. Aha, czyli taką porcję jedną dał. To kiepsko. No niech każdy sobie weźmie po talerzu. No, chodźcie. Myślałam, że on przyniesie do każdego pokoju czy coś, to takie. Dobra, to jeszcze masz potem, żeby sobie muszelek szukać, to sobie pójdziesz szukać. I Ania, dlaczego ty się nie przebrałaś? Nie, no nie da się. Bez inseminatora <laughs> nie da się. I pójdziemy na tą wycieczkę. O, kupimy wycieczkę. Tylko musiałby Mateusz też coś zjeść, bo już się głodny zrobił. No śmiało, czemu nie idziesz? Co, muszę cię O ty gnojku, zeżarłeś ostatnią porcję. No i co ja mam zrobić? No i co ja mam z tymi simami zrobić? No, i teraz sobie zjedz i pójdziemy na tą wycieczkę. Wykup wyprawę. Łódź ze szklanym dnem. W sumie brzmi spoko, tak ciekawie. Że nim jakieś rafy koralowe czy coś. Tak, chcemy iść wszyscy. Dziękuję. No. Fajnym, takim fioletowym busem. Taki w ogóle powinniście mieć samochód na chacie. No jedziecie, jedziecie? Wszyscy jadą. 3600 zostało dodane do twojego rachunku. Oj, oj. Te pasażerowie podziwiają egzotyczne koralowce, ryby i koniki morskie. Mówią, że koralowce. Nagle zauważają w wodzie dziwny kształt. Po bliższym przyjrzeniu się stwierdzają, że jest to kamera do zdjęć podwodnych. Czy powinien ją podnieść i oddać do biura rzeczy, czy zostawić ją na miejscu? Ja bym podniosła. Pasażerowie ostrożnie wyjmują z wody kamerę odwożą do przystani. Kamera należy do miejscowego filmowca, który zgubił ją kilka dni wcześniej. Filmowiec jest tak wdzięczny za odzyskanie... Filmowiec jest tak wdzięczny za odzyskanie... Nieważne, nie będę tego czytać. Po prostu 350 simonów dostaliśmy. I możemy iść teraz gdzieś indziej. Gdzie by tu pójść? Gorące źródła. Podwójna palma, nie. A dobra, chodźmy na te gorące źródła. Gorące źródła w białych piaskach. To pewnie jakieś odniesienie do złotych piasków czy coś. Uuu, tak wyglądają te źródła. Całkiem fajnie. To co, włazimy. A kto to tutaj jest? Andrzej Piegus. Okej. Właśnie do tych gorących źródeł. Dzieciaki też mogą? Ale one by raczej nie siedziały z rodzicami. W ogóle zmieściłyby się tam te dzieciaki? Chyba by się nie zmieściły. Czy... A, jednak tak.
Kurde, fajnie. Nie wiedziałam, że tyle osób jest w stanie do tego wejść. Zrobię im foty normalnie. Uwielbiam robić im foty. Wydają się być całkiem zadowoleni ogólnie z wyjazdu. Którzy nie wiedzą, że to prawie ostatni dzień. Bo mi zawsze tego brakuje, że nie ma opcji na 2 dni, żeby tylko jechać. I tak, pojedziemy tylko tutaj na te 2 dni. Swoją drogą, może by tak się wymsknąć do tej sauny, co? Jak jakiś typ do nich przyszedł dziwny. Wyłaź, idź do żony, do sauny. No, idź tam. No, czemu? Aha. No przyłącz się. Tu jest rozrywka, zaraz ci zapewni rozrywki twój mąż. Domek wyszedł. O nie, o nie, tam coś się kroi, o nie. No. Ty piaro. Uff, ale gorąco. Tak gorąco, że aż mam to gdzieś, co ja chcę. Nie wytrzymam. No i co ja, jaką mam jej rozrywkę zapewnić tutaj? Jak jej się nic nie podoba. O, to jest jakaś klątwa z czwórki normalnie. Dobra, idź się odpręż tam, może to ci da zabawę czy coś. Nie wiem. Nie mam siły. No właśnie, Mateusz chciał się nauczyć tej techniki masażu. To może się naucz. O, rozpoznał chyba swojego idola. A ty, Marcelina, co ty tam? Nie gadaj z jakimś dziwnym typem. Możesz sobie iść zjeść na przykład. Serio to ci nie daje zabawy? To co ci da zabawę? Kupiłam taką huśtawkę, no ja wiem. Dla dorosłej kobiety huśtawkę kupować, no ale co mam zrobić? No jak ona jest niezadowolona z niczego. No idź się huśtaj. Co? Jakiś Dionizy wyspiarz ci się podoba? No. Huśtaj się, to ci wzrośnie ta rozrywka, ty piaro. Nie wierzę, po prostu. No nie wierzę w to. Tobie się nic nie podoba. No. To może ty będziesz... O, właśnie. Co, podniosła jej się rozrywka? Dalej nie! Mateusz się nauczył masażu. To jej się idź daj wymasować. Ciekawe, czy tego zabawa się podnosi. Powinienem tego kodu wyłączyć. Wiadomo, czy się podnosi, ale spadać też nie spada. Swoją drogą, czy wszyscy są najedzeni? Nie są wszyscy. To się najedzcie. Ktoś jeszcze jest głodny? Natalia jest głodna. Najwidoczniej potrzebuje też skorzystać i wziąć prysznic szybki. Wy zresztą chłopaki też. Jak każdy sobie coś zje. Masakra, to są kuzyni, ale są tak zupełnie różni. No zupełnie inni. Wszyscy już są zmęczeni, no nie. Dobrze, macie rację, idziemy do domu. Ja widziałam wszystkiego, co chciałam, ale dobra. I to już będzie taki koniec, bo mówię, no szkoda, że tutaj nie ma właśnie opcji na 2 dni, żeby pojechać. Więc po prostu wrócimy na chatę. Ja nie lubię tak długo być na wakacjach, bo to naprawdę czasami nie ma co robić zwyczajnie. A jeszcze przy tylu simach, to jest, no, udręka. <laughs> Obiecuję wam, że jak będę mieć mniej simów do grania potem, w późniejszych pokoleniach, no to będziemy takie sobie wypady robić i tak dalej, ale tak to nie. Czyli co, no w sumie byliśmy tutaj 2 dni. Sobie te 2 dni tam w normalnym życiu po prostu przestawimy sobie. No i tu jest poniedziałek, to tam też będzie poniedziałek. Wymelduj się. Proszę bardzo, wymeldowaliśmy się. I Koniec wakacji. Ten domek letniskowy im kupimy, jak będziemy mieć jeszcze więcej kasy i nie będzie co z tym robić. Teraz będziecie wszyscy gratulować, naprawdę. No i jedziemy na chatkę. Z powrotem. No i jadą, jadą, świry jadą. Witamy w domu. Tak, zamknij rodzicom drzwi. W sumie to ciotce. No już, idźcie sobie spać. Ale tu jest w ogóle sobota, miał być poniedziałek, więc zaraz go przestawię na poniedziałek. Co by tutaj dać? Bez troski nie. Poczęty, produktywny, pracowity. Tak. Dla wszystkich. O nie, czyżbym tutaj nie miała daysettera? O nie. Może to się da badboxem robić. A, inseminatorem można zmieniać dni. Ja jestem jakaś głupia, bo nigdy o tym nie wiedziałam. Godzinę zostawiam tą, która jest. Jeśli oni mieli do pracy iść, no to trudno, życie, nie pójdą. Chłopaki akurat i tak szkołę skończyli. No, Ania to tam miała urlop. Tutaj wskoczył ten urlop. On też miał iść do pracy, ale chyba już nie da rady pójść, za późno jest. Ale też urlop mu się wykorzysta i tyle. W ogóle techniki mu brakuje. Jak on się wyśpi, to go jeszcze nauczymy dzisiaj. Wieczorkiem, jak już tutaj będzie noc, no to skończymy grę. Na dzisiaj. Na razie nie wszyscy sobie idą spać, bo są zmęczeni po podróży. A i młodemu muszę pokój zrobić jeszcze, bo dla drugiego nie mamy pokoju. To jest trochę smutne. Stwierdziłam, że u niego w pokoju zrobię coś takiego, no bo on jest takim trochę kujonkiem, nie? No właśnie, miałam te drzwi wymienić, w końcu sobie przypomniałam. Że on właśnie będzie takim kujonkiem, to mu zrobimy taki pokój po prostu bardziej casualowy, no nie wiem jak to nazwać. No nie, że jakiś tematyczny mocno. On z tym fitnessem to tam będzie trochę miał rzeczy wspólnych. Więc jakieś tam plakaty sportowe czy coś to tutaj mu się da, ale jeszcze nie teraz. Myślę, że za młody jest, jeszcze nie ogarnia takich rzeczy. Ale no tutaj już możemy mu dekorować powoli ten pokój. On jest taki niebieski i on będzie miał takie właśnie motywy niebieskie. Jak tam były takie zielone, to tutaj właśnie będą niebieskie. Ta pościel mnie rozczuliła po prostu. To jest jakiś zmoknięty wampir. <laughs> No przeurocze, zostawiam chyba mu to, chociaż nie pasuje do tych ścian, ale w sumie nie wiem, czy znajdę coś lepszego od tamtego. Dobra, znalazłam coś lepszego, takie coś w takim kolorze. Aczkolwiek tam to było i tak przeurocze. Jemu damy białe biurko. Dobra, ze względu na to, że on nie może swojego hobby rozwijać w żaden sposób, stwierdziłam, że na razie się wstrzymam z jakimiś gadżetami sportowymi, ale ta półka, która tutaj była dziecięca, jest dalej. Ponieważ on się chce uczyć, no bo jest kujony, no to tutaj ma takie półeczki, wiecie, do segregowania. Jeszcze ma zabawki, no bo on jest tym młodszym, no to te zabawki mu będą bardziej potrzebne. No i ogólnie takie półeczki na razie dam z jakimiś losowymi rzeczami. Potem będą takie bardziej tematyczne te rzeczy. No, tak to się prezentuje. Okej, no to idźcie spać, ziomeczki. W końcu wam wolno. Natalia, ty nie miałaś iść spać? O, Marcelina zaraz do roboty, no to ona to już w ogóle ma fajnie. Wstawaj. O, chyba nawet awans dostaniesz. O nie, Natalia też idzie do pracy. O nie. O, też powinnaś awans... Też powinnaś awans dostać. Jak ta Mania? Ona pożyje jeszcze. Całe szczęście. A, wstawaj, Natalia. Do roboty. Co ty tutaj chcesz mieć maksymalnie? O, może logika albo charyzmę się uda. Bardzo ładnie, Mateusz, dzięki, że posprzątałeś.
Podoba mi się to. No, Ania tutaj ładnie pościeliła do połowy. To Mateusz, w sumie ty byś mógł zamówić ten album. Dwa zdjęcia aż mam z wakacji. Świetnie. I od razu kupię taką półkę, żeby te gadżety, które przywieźli z wakacji, można było gdzieś dać. Gdzie by taką półkę umieścić? Tu może nie, ale o, jakby tu, w tym salonie małym. I w ogóle gdzie mamy te rzeczy, co były kupione? Tu Ania ma. Tu ona ma jakieś kwiaty, ale to... O! Nie no, jak można na telewizor kłaść rzeczy, to już jestem usatysfakcjonowana. Właśnie to było moje marzenie, żeby to właśnie zrobić. I tutaj podlać tak kwiaty razem z telewizorem. No, możecie teraz chyba sobie tam opowiadać coś, czy nie możecie? Fajnie, że w ogóle ty opowiadać będziesz mu o odkryciu, a ty go nie odkryłeś.
Move web.
To szkło.
Oh, cool.
Ale kłamiesz. No, przyszedł album. Chodź, Mateusz. Odbierz przy sobie. A, ona się sama odebrała. Dawaj albumik. Mhm. A co, ja już nie mogę zobaczyć, co tam jest w tych zdjęciach? Aha, czyli ja sobie nie mogę zobaczyć, co tam za zdjęcia były wydrukowane. Pięknie. No, Mateusz, serio? Przed siostrzeńcem coś takiego? On by sobie coś zjadł, ten biedak. Ktoś by mógł podać naleśniki. Albo ktoś jakby umiał robić naleśniki, to już by było w ogóle perfekcyjnie. Aha, bo to nie, bo to jest na śniadanie. To co ty teraz chcesz jeść naleśniki, typie? Ale ogólnie by coś zjedli. Trzeba było zrobić. Rób hambuksy. Co, Mateusz? Sprzątasz ładnie. Bardzo dobrze, podoba mi się to. No i sobie jedzcie, tak. No i co? Ja będę w tym momencie kończyć rozgrywkę, bo już trochę czasu nagrywam. I co? No muszę wam powiedzieć tak. Dziękuję za 700 subów ponad już w tej chwili. Ja nie wiem, jak to się stało, że tak szybko wbiliście te 700 subów. To jest po prostu dla mnie szok, naprawdę dzięki wielkie. To bardzo <laughs> chciałam powiedzieć demotywuje. To bardzo motywuje mnie do działania po prostu, bo wiem, że mam dla kogo to tworzyć, że wam się to podoba, że wiecie, że lajkujecie i w ogóle. O właśnie, Martyna wróciła z awansem. Pięknie. No i co? No i jak zawsze zapraszam was na grupkę na Facebooku, zapraszam was na moje socjale, czyli na Instagrama, na Facebooka i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!